Zaangażuj się. Nie chcesz patrzeć wstecz na swoje życie i uświadomić sobie, że udało ci się całkowicie je przeżyć z boku. Robert Breault. Bierz życie jakim jest, innego mieć nie będziesz, powiedział mi ktoś kiedyś. Pewnie był to mądry ktoś, bo myśl jest bardzo głęboka. Nie jest jedną z tych prostych myśli spotykanych na mityngach typu, daj czas czasowi. Żeby było jasne, nie mam nic przeciw prostocie. Prostota jest bardzo dobra. Sam należę do ludzi, którzy starają się nie komplikować. Jeśli da się zrobić coś w trzech krokach, po co dopisywać do tego jeszcze kolejne trzy? Oczywiście, upraszczanie do przesady, to znów nie jest to, o co w tym wszystkim chodzi. Ale nie o tym miało być, tylko przeżywaniu życia. Kiedyś pisałem, że nie mam już dwudziestu lat, przez co rozumiałem niewielkie doświadczenie życiowe. Być może zatem wynika to z wieku, że wiem, iż mój czas jest skończony. Co więcej, wiem, że ten świat jest zbudowany tak, że nie można w nim planować i układać, bo jest zbyt wiele zmiennych. Co, z kolejnej strony, nie znaczy, że nie warto mieć marzeń. Przygotowywać się, na przykład zbierając jakiś czas pieniądze na wycieczkę marzeń. Życie składa się z kolejnych kroków, kolejnych wydarzeń. Można na nie narzekać, można się nimi cieszyć. Można też po prostu żyć.